Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym y, odcinku z piątego sezonu Kariery Papierka, ostatni odcinek lata. Y, no i też niedługo w realnym świecie będzie sezon zimowy. Dzisiaj wisienka na torcie, konkursy w Ironwood na nowo, nowo zmodernizowanej skoczni w Stanach Zjednoczonych i przy tym cykl Iron nine. Y, mamy tu wszędzie się liczą kwalifikacje, no i policzy się nota no, z każdej serii konkursowej. Mówię, że Iron nine to będzie tylko taki przejściowy, w tym sezonie możliwe, że będziemy już na całą Kanadę, całe U S A będzie mieć American Cup, ale to już, to już w przyszłości. No, w generalce my na miejscu siódmym, prowadzi Zajc, z Kobayashim rywalizuje, to jest wielka rywalizacja, piszcie w komentarzu, możecie pisać, kto wygra tą rywalizację, a na szybko wam pokażę, bo skończył się F I S Cup Kontynentalny P K, wygrał Jeremy Pesencik, drugi Miller, trzeci Zigiel. Najlepszy z Polaków Joniak, potem Pilch, resztę tu widzicie na następującym obrazku. Może trochę tu przynudzam, ale no przelecimy przez to szybko. F I S Cup, F I S Cup, drogi F I S Cup wygrał, zdomina-, zdominował Espen Jacobsen, drugi Fabian Oswald, trzeci Niklas Hummel, najlepszy z Polaków Kasper Juroszek, resztę widzicie, jak się zaprezentowali, debiutanci, niektórzy punkty zdobył, co ciekawe, Brytyjczyk. No i co, Prze-, będziemy sobie już przechodzić do konkursu, pierwszego konkursu w Ironwood. W Ironwood wieje w plecy, ale zanim ta autopromocja, chciałem wam powiedzieć, na moim kanale jest akcja, wbijamy sto subskrypcji do końca roku, będę wam bardzo wdzięczny, to jest moje małe marzenie, bo ostatnio zasięgi spadły, no cóż, wieje w plecy, nie ma tu igielitu w realu, jak będą ją budować, będzie igielit, chodzi tutaj o to, no w tej grze nie ma igielitu, bo to jest taka skocznia historyczna, ale wszyscy wiecie, o co chodzi. To jest ciężka skocznia, będzie tu ciężko. Kwalifikacje też się liczą do Iron nine, nie można żadnej serii zaprzepaścić. Będzie tu również bicie letniego rekordu świata, na razie nim może się pochwalić kto inny jak Domen Prevc, no kto by się, kto by się tego spodziewał, nie oszukujmy się. Ale będzie ciężko kliknąć pana z kamerą, ale dałem radę, widzicie? Dał znak Wojciech Topór. Ciężkie warunki. Oj, oj, strasznie słabe wybicie i czy ja tu cokolwiek osiągnę? Czy to już jest odpadnięcie z Iron nine? Nie, no to jest odpadnięcie z Iron nine. Papierek odpada, no mówił, że coś go boli kolano też. Papierek, no, no i odpada, odpadamy z Iron nine już za pierwszym... Po pierwszym skoku Papierek wymeldowuje się z walki o dużą nagrodę pieniężną.
No, taka wpadka, wpadka na sam start, ale nie byliśmy najgorsi, takie pocieszenie, no nie, no nie ma co się pocieszać. Miejsce sześćdziesiąte czwarte nie jest pocieszeniem. Pocieszeniem jest to, że Tomasiak razem z nami, nie jesteśmy jedynymi, którzy się nie zakwalifikowują. Szozda się kwalifikuje, Kubacki, Wąsek, Habdas, wygrywa Jan Hörl, drugi Radosław Żak. No i na razie Hörl liderem tej klasyfikacji. No i Hörl również jest letnim rekordzistą świata razem z Domenem Prevcem. No niestety nie powalczymy sobie już w cyklu. Po pierwszym skoku już sayonara, jeśli chodzi o walkę. No i walczymy też o generalkę, o top, top pięć, bo tam niewiele traciliśmy. Letniego Grand Prix. Ajajajajajaj. I kto? Andreas Wellinger u Domen Prevc sto osiemdziesiąt metrów. No i Domen Prevc pokazuje, że jak chodzi o mamuty, nawet te mniejsze, to on się świetnie spisuje. Drugi Benjamin Ostwald, ósmy Kubacki. Zajc trzeci, Kobayashi dopiero, nie ten Kobayashi, dwunasty. Mamy wysoko Kapustnika. Amerykanie u siebie się świetnie sprawują. szesnasty Wigner, osiemnasty Ferran, dziewiętnasty Habdas, Wąsek. Odpada nam Szozda, niestety. Widzimy się w serii numer dwa. Seria numer dwa, zobaczymy, kto tu powalczy. Jan Hörl, Paweł Wąsek i Paweł Wąsek letnim rekordzistą świata. Poprawiły się warunki w tej drugiej serii, ale to Paweł, Paweł tutaj warunki, Habdas spada, Bickner też, Granerud, ale o wiele bliżej. Nie, ex aequo z Pawłem są, co jest? Ortner, Lindvik, Kobayashi spada, Wellinger, o, Wellinger już daje radę, ale bliziutkie teraz, blisko teraz skaczą, duża bonifikata musi być. Naoki Nakamura, Lanišek da radę. Uch, jaki knockout. Zajc spada, yy, ale jest przed Kobayashi, więc on prowadzi dalej. Benjamin Ostwald nie daje rady. Wygra to Lanišek moim zdaniem. Nie, jednak wygrywa to Domen Prevc o dziewięć dziesiątych, ale rekordzistą świata pozostaje Paweł Wąsek sto osiemdziesiąt dwa metry. Dwóch Słoweńców na czele, no loty to Słoweńcy, trzeci Ostwald. No i liderem też chyba będzie Prevc w planie, yy, w jakim planie to siedem? Iron Nine. Reszta Polaków na takich yy, lokatach, widzicie. No i tam mamy tutaj podium. Prevc dopiero dwudziesty pierwszy w generalce po tym zwycięstwie. Czas na konkurs numer dwa. Jeszcze jedno w generalce nie spadamy, ale do piątego miejsca tracimy już ogromnie dużo punktu. Goni nas Czech Radosław Żak. Zajc umocnia się przewadze nad yy, Kobayashi. Tutaj w nastawieniach bojowych chcemy wyładować swoją sportową złość za tamten konkurs. No tutaj mam nadzieję, że nam się to uda. Yy, no i kwalifikacje. No ale jesteśmy na tym miejscu siódmym w generalce, bo my w Klingenthal zwyciężyliśmy. Na siódmy, po raz siódmy w karierze w letnim yy, Grand Prix. Dawid Kubacki drugi, Jan Hörl pierwszy. Fuber tam widzę wysoko. No to ciekawe. No to ciekawe. Pan z kamerą, ale ja się muszę skupić na skoku, ale lufa w plecy. Tu lepiej chyba spóźnić niż tak Za wcześnie się wbił, no i to będzie świetna próba papierka. Tak to się robi, poza punkt konstrukcyjny skaczemy sto sześćdziesiąt cztery metry. Może nie jest świetnie, ale jest, jest świetnie, bo to będzie top dziesięć, będzie pewne top dziesięć. Dobry skok w Iron nine, to, no to nic nie da, bo odpadliśmy w kwalifikacjach, ale wiecie, o co chodzi. Piąte miejsce, to mnie cieszy, wygrywa N H L, trzech Polaków top pięć. Super, raczej wszyscy się zakwalifikowali, no nie wszyscy, bo Tomasiak i Szozda żegnają się z konkursem już na etapie kwalifikacji, Tomasiakowi coś nie idzie. Nie idą mu te loty. Szoździe też. Bigner fajnie. U, nowy rekord, letni rekord świata Daniela Tschofeniga. No i co? W plecy, a muszę sto osiemdziesiąt metrów skoczyć. Jak ten Tschofenig to robi? Nie pojmuję tego. Musi być ładnie. No i znowu, ale jeszcze to się da wyratować. Da się to wyratować. No czy by się dało? No nie wiem, sto dziesięć punktów. Jest druga seria, no tak. Myślałem, że to jest to samo co w kwalifikacjach, ale udało mi nam się przebrać do drugiej serii. Są punkciki. Jest. Dobra. Tschofenig to wygra tę kwalifikację. Yy, pierwszą serię. Drugi Bigner, szósty Kubacki. Szósty Wąsek na miejscu dwudziestym ósmym. Habdas odpada. Czas na serię numer dwa. Druga seria, druga seria. No i co? Domen Prevc na farcie, trzydzieste miejsce. No i jak Domen? Domen, słabiutko Domen. W tym Iron nine to on sobie nie pogra, te, nie poskacze zbyt daleko teraz. No i my. Comeback top piętnaście jest możliwy. Fajny, daleki lot. Biorąc przykład z Pawła z pierwszego konkursu. O, ale będzie to fajny skok. Nie ma problemu w powietrzu. No i w końcu jest fajna próba. I ile? sto siedemdziesiąt jeden i pół. No, nie wyobrażam sobie, jak tu musi się wysoko lecieć na sto osiemdziesiąt trzy metry. Jak ten skok z Tschofeniga z pierwszej serii, ale to jest dobry skok. Na top dwadzieścia. Tak. Co najmniej. Teraz nie mamy zbyt mocnych zawodników, więc oni nas nie przeskoczą. Nikt się nawet nie zbliża. Franz, Wąsek. Huu, top piętnaście. No Żak nas uprzedził. Ale top piętnaście jest. Nawet wyżej. Lindvik da radę. Ledwo Kobayashi przed nami. Top dziesięć? Top dziesięć jest możliwe. F B, Ostwald. Nie, to będzie nie ma szans. Kubacki przed nami, będziemy drugim najlepszy z Polaków. Ostwald prowadzi Paszkę, Deschwanden. Nie ma szans, Ostwald wygra. Geiger.
Bickner. I teraz kto? Tschofenig, Tschofenig to wygrał z jaką przewagą? Tominator. trzydzieści punktów. <laughs> Geiger przynajmniej czterdzieści traci, no niesamowite. Który jest Domen Prevc? On stracił osiemdziesiąt pięć punktów w Iron Nine, no on tego nie wygra. Lanišek. Lanišek też stracił sześćdziesiąt trzy punkty, Tschofenig będzie liderem, dziesiąty Kubacki. My na miejscu jedenastym. Tschofenig zasłużenie ten konkurs wygrywa i w generalce nas chyba wyprzedza niestety. No, widzimy się w menu głównym. Jak widzicie, my na miejsce ósme spadliśmy, ale Zajca i Tschofeniga różni siedem punktów. Trzeci Ostwald, no Iron Nine. Tschofenig dwadzieścia pięć nad Ostwaldem, Prevc na szóste spadł, ósmy Wąsek. Polaków my na miejscu numer trzydzieści sześć. No niezbyt dobrze. Przechodzimy sobie już do ostatniego konkursu w tym sezonie letnim. Yy, a więc prawdziwa walka na żyletki między Timim Zajcem, Arią i Kobayashim. Tak się rozstrzygnie ten letni Grand Prix, wieje pod narty. Już nagrywałem, byłem pod koniec pierwszej serii, a nagle mi, no nie wiem, byłem przed drugą serią i reklama jakby się zbugowało i nie wiem, był tak dziwny ekran, że no musiałem od nowa zacząć to nagrywanie, nie dało się nic zrobić, no nie wiem, ale to już było, problemów technicznych tej serii było dużo, yy, miejmy, mamy już je za sobą, przed, mam, przed nami piękna przyszłość. No i co, kto się, jak oni się tutaj spieszą, Stefan Kraft prowadzi. Yy, no i co? Oby nie było tak jak w pierwszym konkursie, troszkę później się wybić. To jest mój cel. Pod narty wieje fajnie, fajna taka lówka. No i to będzie skok na kwalifikację, ok? Kwalifikacja jest, jest kwalifikacja na pewno. Chociaż czy na pewno? czterdzieste jest, to, to nie było takie pewne. Ja byłem pewny po wyjściu z progu, ale to nie powinien aż tak pewny, ledwo się zakwalifikowałem, no. Za chwilę lądowanie już poza konkursem był, ale wygrywa te kwalifikacje, no nie kto inny jak Timi Zajc przed Ryu Kobayashi, trzeci Tschofenig. My na miejscu czterdziestym siódmym, Tomasiak odpada, niestety. Tomasiak w każdym kwalifikacjach odpadł. Fatalny Iron, fatalny Iron w jego wykonaniu. No i co to tam? Kto tam? Domen Prevc, czyżby comeback, który, a nie, Daniel Tschofenig jeszcze nie skakał. Trzeci Paweł Wąsek, on się tu dobrze spisuje. Ale trzeba skoczyć bardzo daleko, ale no, żeby ostatni konkurs tego lata był pozytywnym zakończeniem. Pokiereszowani byliśmy całe e, to lato, a teraz możemy się, mamy okazję się świetnie spisać. Co to będzie za próba papierka? Co za skok? sto siedemdziesiąt dziewięć metra i prowadzimy. Świetny skok w Ironwood. Genialna próba. Wyprzedzamy o jeden jeden Domena Prevca. Co to była za próba papierka? Marius Lindvik wyprzedził nas, kurwa. No nie wiem, co mam zrobić. Daniel Tschofenig też. Jak nas spada.
Kobayashi. Zajc też. Kto jest wyżej? Dziewiąty Kobayashi. Zajc dopiero... Który jest Zajc? trzydziesty, a jaki fart Zajca. Yy, Kubacki odpada i Szozda. Czas na drugą serię. Prowadzi Lindvik, to jest niesamowite w ogóle. Yy, mamy dwudziestego dziewiątego Habdasa. No ciekawie. Ciekawie, ciekawie. No i zobaczymy, co zrobi Zajc w drugiej serii. Zajc odpali rakietę. I duży awans. sześćdziesiąt pięć punktów przed Habdasem. Ale Forfang w swojej formie. Ale to był awans. No. To był taki skok, że on Kobayashiego dogoni. Ostwald za nim nawet. Nawet Ostwald. Schwanden. Wszyscy. Top dziesięć będzie dla Zajca. Lanišek za nim. Co to była za próba kosmiczna tak Zajca. No i teraz Zajc czy Kobayashi? Jednak Timi Zajc. Mimo że tyle, tak daleko byłem, to zwycięża Timi Zajc całą letnią Grand Prix. To załóż mi, to może być nawet atak na podium. To, to jest niesamowity skok Zajca. Piąty wąsek. To był niesamow-, to była niesamowita próba Zajca. No co to jest? Herl dał radę. Domen też. Herl prowadzi. Niedaleko skok, a, niedaleki skok, ale już próba była. No, wiatr był fatalny, ale teraz mamy świetne warunki. Świetne warunki mamy. Ostatni skok tego lata. Świetnie zaprezentujemy, ale lufa. Świetna to będzie próba, tylko trochę za sztywno w powietrzu, ale jesteśmy wysoko. I genialny skok papierka, sto osiemdziesiąt jeden metrów i będzie, będzie podium. Będzie podium drugie tego lata. dwadzieścia cztery punkty, my to wygramy. Nie może być inaczej, my to wygramy. Tschofenig. Nie dał rady. Marius Lindvik, nie daj rady, proszę. Dał radę. Ale to był skok Lindvika. Miejsce drugie. W Iron. Jest się czego cieszyć. Iron Nine nic nie ugraliśmy, ale co z tego. Wygrywa cały Iron Nine Daniel Tschofenig, dziesiąty wąsek. Wygrywa letnią Grand Prix Timi Zajc, czy na trzydziesty Habdas. Super, my na miejscu, mimo to na miejscu ósmym, Tschofenig siódmy. Trochę się rozczarowałem, myślałem, że taki awans będzie w generalce. No cóż, menu głównym się widzimy. Podium oficjalne letniego Grand Prix, niestety my na nim nie stoimy. Wygrywa Zajc, drugi Kobayashi, trzeci Ostwald, pierwsza z tej serii, na nim nie stoimy. No niestety, ale wygrywa Timi Zajc drugi raz z rzędu. Timi Zajc wygrywa Grand Prix. Drugi Kobayashi, trzeci Ostwald, my na miejscu ósmym. Trochę brakło nam do Tschofeniga, ale przed Jackiem się obroniliśmy, to jest sukces przede wszystkim. Nasi z Polaków jesteśmy. Szesnasty wąsek. Kubacki dwudziesty czwarty.
Szozd, Szozda lepiej skończył niż Habdas i Tomasiak. A to akurat jest bardzo ciekawe, bo chciałem... Myślałem, że Szozda wyleci z kadry, ale Tomasiak się spisał najgorzej. To jest bardzo ciekawe, no. Sytuacja niesamowita. Väyrynen wygrywa Czofenik, drugi Lindvik, trzeci Ostvold, my na miejscu. Mimo to trzydziesty, jest top trzydzieści, to był cel. Gdybyśmy nam awansowali, to byśmy tu się bili o top dziesięć. Najlepszy z Polaków, Wąsek jedenasty. Więcej punktów to była reprezentacja Norwegii. Dominowali ten sezon letni. Ja już się będę z wami żegnał w tym odcinku. Widzimy się w zimie. Myślę, że odcinku za tydzień. Przepraszam, że nie było odcinka, ale byłem trochę chory. Teraz też jeszcze nie jestem do końca doleczony, ale, ale jest dobrze. Niedługo zima. Mam e, jakąś specjalną serię może na sezon zimowy w realu przygotuję na tym kanale. Ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się w ten jesienny wieczór. No i cześć!